Starsza pani podbija świat, part 226. 226. Tutaj hiszpańska para królewska z obstawą. Jak powiemy podobne, inne? Similar, similar, different, different. Naprzeciwko siebie, obok siebie. Opposite each other, next to each other. Opposite each other, next to each other. Oto kilka przykładów triadycznej kolorystyki. Here are a few examples of triadic color scheme. Here are a few examples of triadic color scheme. A jak powiemy, oto różne przykłady tej kolorystyki. Here are different examples of triadic color scheme. Here are different examples of triadic color scheme. Widmo kolorów. The color spectrum. The color spectrum. Tęcza. A rainbow. A rainbow. A jak powiemy podwójna tęcza? A double rainbow. A double rainbow. Kolory tęczy. The colors of the rainbow. The colors of the rainbow. Zobaczyć, widzieć. To see. To see. Człowiek, ludzie w odróżnieniu od innych form życia. Humans. Humans. Widmo kolorów, które ludzie widzą, widmo kolorów, które psy widzą. Color spectrum that humans see, color spectrum that dogs see.
Pamiętamy, że to like cake to znaczy lubić ciasto w znaczeniu ogólnym. Ale jak powiemy he likes the cake, to znaczy ciasto mu smakuje. Tutaj widzimy już to określone ciasto. Można też powiedzieć she likes the cake, to konkretne, to znaczy, że to ciasto jej się podoba estetycznie, wzrokowo. A zatem widzimy, że to like można przetłumaczyć jako lubić, albo podobać się, albo smakować. I teraz zauważmy, że kiedy przetłumaczymy to jako lubić, on lubi ciasto, he likes cake, to tak po polsku jak i po angielsku on jest podmiotem. Ale poniżej he likes the cake, tutaj po angielsku on dalej jest podmiotem, ale po polsku podmiot się już zmienia. Ciasto mi smakuje, ciasto mu się podoba, więc to ciasto teraz jest podmiotem. Po lewej pan Boris Johnson je sałatkę. Po prawej pan Boris Johnson tą sałatkę pokazuje i najwyraźniej ona mu się podoba. A zatem po lewej mamy on lubi sałatki. He likes salads. I tutaj on jest podmiotem po polsku i on po angielsku. Ale po prawej he likes the salad, czyli można przetłumaczyć sałatka mu smakuje. I teraz po angielsku on jest podmiotem, a po polsku sałatka. Można też przetłumaczyć sałatka mu się podoba. He likes the salad. I znowu he jest podmiotem, ale po polsku sałatka. W wielu sytuacjach można przetłumaczyć na te trzy różne sposoby i to kontekst decyduje, jak tłumaczyć. I like all salads. Można tłumaczyć ja lubię wszystkie sałatki i widzimy tutaj I po angielsku i ja po polsku są podmiotem. I like all salads można przetłumaczyć wszystkie sałatki mi smakują. I wtedy I po angielsku jest dalej podmiotem, ale po polsku wszystkie sałatki są podmiotem. Można przetłumaczyć I like all salads, wszystkie sałatki mi się podobają. I znowu I jest podmiotem po angielsku, a wszystkie sałatki po polsku.
Czasami są tylko dwie rzeczy do wyboru, na przykład I like flowers, no to będzie albo lubię kwiaty, albo kwiaty mi się podobają. Ale w niektórych kontekstach I like flowers tłumaczymy kwiaty mi smakują. Kiedy królowa lubi swój samochód, to powie lubię go. I like it. I like it. A kiedy królowa powie po polsku smakuje mi, to po angielsku powie I like it. I like it. I kiedy jej się korona z wyglądu podoba, to powie podoba mi się. I like it. I like it. Kiedy czegoś nie lubimy, to wtedy powiemy I do not like flowers. You do not like flowers. He does not like flowers. She does not like flowers. A o tym psie it does not like flowers. I później my, wy, oni to samo. We do not like flowers. You do not like flowers. They do not like flowers. Bezokolicznik nie lubić to będzie to not like, czyli wstawiamy słówko not między to a like i nie pomylić tego z do not. To będzie to not like, nie lubić. Teraz po lewej mamy lubić, to like, poniżej lubię ciasto, I like cake, on lubi ciasto, he likes cake. Po prawej mamy nie lubić, to not like. Nie lubię ciasta, I do not like cake. On nie lubi ciasta, he does not like cake. Jak powiemy, nie smakuje mi to? I do not like it. I do not like it. A o Berlinie jak pani Merkel powie, nie podoba mi się? I do not like it. I do not like it. A jak o Berlinie pani Merkel powie, nie lubię go? I do not like it. I do not like it. Pani Merkel powie, nie podoba mi się to. I do not like it. I do not like it.
Nie smakuje jej to. She does not like it. She does not like it. Pani Merkel o Berlinie. Nie podoba jej się. She does not like it. She does not like it. A o Berlinie pani Merkel nie lubi go. She does not like it. She does not like it. A o pani Merkel jak powiemy, nie podoba jej się to. She does not like it. She does not like it. Prezydent Komorowski przyjmuje panią Merkel i prezydenta Francji Sarkoziego na deszczu. Jak sobie pomyśli pan prezydent Komorowski? Lubię ją, nie lubię jego. I like her, I like her, I do not like him. I do not like him. A pani Merkel jak sobie pomyśli? On lubi mnie, on nie lubi jego. He likes me, he likes me, he does not like him. He does not like him. A pan Sarkozy jak sobie pomyśli? On lubi ją, on nie lubi mnie. He likes her, he likes her, he does not like me. He does not like me. Róże są szare, fiołki są szare, daj spokój, no co, jestem psem. Roses are gray, violets are gray, come on, I am a dog.